Witam Państwa bardzo serdecznie. Diabetologia dwa tysiące dwadzieścia po raz dziesiąty w nowościach w diagnostyce i leczeniu cukrzycy. Mnie przydzielono temat najważniejsze wydarzenia naukowe w diabetologii dwa tysiące dwadzieścia. Nie ulega wątpliwości, jak spojrzymy wstecz dwa tysiące dwadzieścia, to tymi najważniejszymi wydarzeniami naukowymi były wielkie kongresy, począwszy od Kongresu Amerykańskiego Towarzystwa Diabetologicznego w czerwcu, poprzez dwudziesty pierwszy Zjazd Naukowy Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego w sierpniu i Kongres Europejskiego Towarzystwa do Spraw Badań nad Cukrzycą we wrześniu. Oczywiście te kongresy to takie obiektywne spojrzenie, ale to, co wewnątrz tych kongresów się naukowo działo, to już takie subiektywne i to subiektywne moje odczucie Państwu postaram się przedstawić. Aczkolwiek, jeżeli chodzi o kongres amerykański, to tam tradycyjnie wybierane są takie najważniejsze, gorące tematy i wśród uczestników, których było niemało, poprzez zdalność spowodowana faktem pandemii COVID dziewiętnaście, tak właśnie się zadziało. Kongres amerykański był pierwszym kongresem diabetologicznym w tej zdalnej formule odbywającym się. I tam w głosowaniu uczestników wybrano takie najbardziej topowe tematy tego kongresu i do nich należało od, od, odsłonięcie wyników badania VERTIS z ertugliflozyną. No cóż, no wszyscy się spodziewaliśmy, że ertugliflozyna, jak i pozostałe flozyny, począwszy od badania EMPA-REG Outcome poprzez badanie DECLARE, CANVAS, pokaże to badanie również, że ertugliflozyna dołącza do pozostałych flozyn w kontekście zmniejszenia ryzyka sercowo-naczyniowego. No i tutaj zaskoczenie, bo nie, aczkolwiek trzyma fason z pozostałymi flozynami w temacie niewydolności serca. Kolejnym takim odsłonięciem wyników badania w ramieniu Diabetes Prevention Pro, Program z metforminą było odsłonięcie wyników, w których oceniano wieloletni wpływ metforminy na ryzyko nowotworzenia, karcinogenezy, no i wykazano, że wieloletnie leczenie metforminą nie, no nie ma wpływu, nie, nie zwiększono, nie obserwowano zwiększonej ilości nowotworów. No jest to i dobra wiadomość i zła, bo się spodziewano, że może metformina pokaże, że w tym temacie ma korzystne działanie. Niezwykle interesujące było pokazanie nowej cząsteczki preparatu insuliny do podawania jeden raz w tygodniu. No te nowoczesne molekuły o działaniu insuliny nas coraz bardziej zaskakują. To jest insulina icodec podawana raz w tygodniu jako insulina bazowa. Przedstawiono wyniki badania w cukrzycy typu drugiego. No i kolejny temat, i tutaj trzeba powiedzieć, że dużym zaskoczeniem wyniki jego to wyrównanie glikemiczne u młodych ludzi, u nastolatków i młodych dorosłych z cukrzycą typu pierwszego, korzystających no, z nowych technologii insulinoterapii. I mimo że te nowe technologie są wielkim postępem, ułatwiają na pewno i leczenie, i monitorowanie glikemii, no to w, nie przekłada się to na lepsze wyniki glikemii w tej grupie pacjentów. Chociaż wyjątek to na pewno Polska, jak Państwo doskonale wiecie, pokazuje to i potwierdza badanie PolPediab. Pacjenci polscy, dzieci, młodzież i młodzi dorośli, no pacjenci bardzo względem całego świata dobrze wyrównani glikemicznie. Oczywiście to tak jest, że jeżeli mówimy o wydarzeniach naukowych, to śledzimy te tematy, które nas osobiście interesują. Mnie, jak Państwo wiecie, interesuje zagadnienie sportu i cukrzycy. Na zjeździe Amerykańskiego Towarzystwa Diabetologicznego sporo było na ten temat, sporo sesji poświęconych temu zagadnieniu. Warto i odnoszę Państwa do zajrzenia w zalecenia dotyczące amerykańskie, dotyczące aktywności fizycznej u pacjentów z cukrzycą. Przede wszystkim skoncentrowano się tu na pacjentach z grupy zwiększonego ryzyka i, i, i z już chorych na cukrzycę typu, typu drugiego. No i oczywiście zawsze szukamy też odpowiedzi na pytania, które nas nurtują i nie ulega wątpliwości, że takim pytaniem, które nurtuje od dłuższego czasu, to wiedząc, że ćwiczenie jest zdrowe, to czy zdrowie jest na czczo, czy może po posiłku. I w trakcie jednej sesji udzielono odpowiedzi na to pytanie. W cukrzycy typu pierwszego wydaje się, że ćwiczenia na czczo zmniejszają ryzyko hipoglikemii, aczkolwiek generalnie ćwiczenie na czczo do najlepszych rozwiązań nie należy. Ale w cukrzycy typu drugiego już wyraźnie pokazano, że każdy pacjent z cukrzycą typu drugiego powinien po posiłku spacerować, dlatego że właśnie ten poposiłkowy wysiłek fizyczny korzystnie wpływa na redukcję glikemii i glikowanej hemoglobiny. Podsumowując w temacie aktywności fizycznej te wszystkie doniesienia, które były ogłoszone na Kongresie Amerykańskiego Towarzystwa Diabetologicznego, można podsumować, że mamy coraz więcej wiedzy, korzystamy z coraz nowych możliwości technologicznych i w ten sposób potrafimy coraz dobitniej argumentować i lepiej motywować do aktywności fizycznej oraz precyzyjniej indywidualizować zalecenia dotyczące tejże aktywności fizycznej u chorych na cukrzycę. Teraz przechodzimy do zjazdu Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego. Zaczęliśmy mocnym akcentem. Ten zjazd odbył się w takiej formule nie czysto zdalnej, tylko hybrydowej. A tym mocnym akcentem rozpoczynającym zjazd było spotkanie z ekspertami, z ekspertami tego formatu, co nasza rodaczka mieszkająca w Stanach Zjednoczonych, profesor Uniwersytetu w Yale, Kasia Lipska, i drugim gościem w tej sesji eksperckiej był profesor Tadej Battelino z Ljubljany. Warto też podkreślić fakt, że zjazd Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego wiązał się z udostępnieniem niezwykłej publikacji Pół wieku diabetologii polskiej. To jest książka, która w wersji P D F została udostępniona na dwudziestym pierwszym zjeździe Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego. Jak się to ma do wyżej, wydarzeń naukowych? No tą naukę przez to pół wieku tworzyli nasi mentorzy, nauczycieli, którzy, nauczyciele, którzy opisali w rozmowach z redaktorami tejże pozycji wydawniczej. A redaktorami byli profesor Leszek Czupryniak, pani redaktor Agnieszka Fedorczuk i pani redaktor Katarzyna Pinkosz. Zachęcam i odsyłam do tej lektury. Na pewno miło z nią spędzicie Państwo czas i zobaczycie, jak nauka polska w diabetologii kształtowała się właśnie w ostatnim półwieczu. Zjazd Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego już tradycyjnie ma taką sesję naukową, kluczową, sesję gości specjalnych i w tym roku na tej zjeździe mieliśmy gości formatu już wspomniana pani profesor Lipska, profesor Michael Nauck z Niemiec, z Uniwersytetu w Bochum i Polak, ale o światowej renomie, kardiolog, rektor Wrocławskiego Uniwersytetu Medycznego, profesor Piotr Ponikowski. Tematy przedstawione to przez profesor Lipską, terapia cukrzycy dla starszych pacjentów, koncentrowała się przede wszystkim na wyborze takiej terapii, która jest dla pacjentów bezpieczna. No, profesor Nauck to oczywiście jest maestro w temacie inkretynowym i też ten temat był przez niego omówiony, a profesor Ponikowski odniósł się w takim spojrzeniu kardiologa na temat flozynowy. Na, na zjeździe, na zjeździe Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego sesje plakatowe w tym wymiarze zdalnym trzeba przyznać, że cieszyły się znacznie większą frekwencją aniżeli w, w kontakcie czy w, w realu, jak to zwykle bywało. Warto też podkreślić, że na zjeździe po raz pierwszy odbyła się sesja laureatów nagród P T D. Zaprezentowano pięć z sześciu nagrodzonych przez P T T projektów badawczych, które będą realizowane w najbliższej przyszłości. Dwa z tych projektów dotyczą cukrzycy typu pierwszego, dwa cukrzycy typu drugiego, a, a ten ostatni przedstawiany to nowych technologii do wykorzystania dla pacjentów niedowidzących.
Kolejna warta podkreślenia sesja, przede wszystkim mówimy o nauce, ale tą naukę też tworzą pielęgniarki, które wchodzą w skład zespołu terapeutycznego, a przecież i ta konferencja to jest konferencja, która tradycyjnie odbywa się w listopadzie, w listopadzie, który jest miesiącem cukrzycy i obchodów Światowego Dnia Cukrzycy. A obchody Światowego Dnia Cukrzycy tegoroczne to w centrum stawiają pielęgniarkę. Światowe hasło to jest pielęgniarka i cukrzyca. W tłumaczeniu polskim to jest pielęgniarka liderem w terapii, w zespole terapeutycznym i, i nie ulega wątpliwości, że taka rola pielęgniarki jest. Pielęgniarki miały swoją sesję na zjeździe Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego. No i warto podkreślić też, że już tradycją, można powiedzieć, jest sesja prac oryginalnych młodych naukowców i tu prezentują swoje osiągnięcia naukowe i wyniki realizowanych projektów studenci medycyny. Niezwykle interesująca sesja. W, w zjeździe Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego no, było sporo gości zagranicznych, oprócz już wspomnianych profesor Lipskiej, profesora Battelino, Michaela Nauka. Wykłady wygłaszali jeszcze Melanie Davis i Ralph De Fronzo. Ale tak jak i było sporo zagranicznych gości w trakcie zjazdu Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego, tak na zjeździe Europejskiego Towarzystwa Badań nad Cukrzycą sporo w tym roku było takiego akcentu polskiego w przewodniczeniu sesji, wygłaszaniu wykładów. Między innymi sesję Sweet Pregnancy prowadziła, moderowała profesor Ewa Wender-Ożegowska. Niezwykle interesującą sesję dotyczącą wpływu ketonów na metabolizm, na równowagę energetyczną prowadził profesor Leszek Czupryniak. Niezwykle interesująca sesja, w której, można powiedzieć, dotknięto takich nowych tematów, które po części związane są z flozynami, których korzystny efekt tłumaczy się między innymi właśnie generowaniem zwiększonej ilości ketonów, które, jak tutaj doktor Egan udowadniał, mają bardzo korzystne pleiotropowe działanie, korzystnie działają na serce, korzystnie działają neuroprotekcyjnie na mózg, przeciwdziałają zapaleniu, stresowi oksydacyjnemu, korzystnie wpływają na mięśnie, na tkankę tłuszczową, można je przyjmować egzogennie i mają też swoje udowodnione korzystne działanie. Drugim wykładowcą był profesor Ciriello w tejże sesji. No i oczywiście no, nie może zabraknąć tego, co bliskie mojemu sercu, czyli pokazano wyniki pracy z kohorty EPIC. Tym razem jest to przedstawienie wyników dotyczących jazdy na rowerze, czyli wysiłku fizycznego. No i okazuje się, że zdrowo jest jeździć na rowerze i wymierzono czas, jaki powinno się spędzać na rowerze, żeby wydłużyć długość swojego życia i to jest cztery osiem godzin tygodniowo. Czy to jest dużo? Nie. Zachęcam. cztery osiem godzin tygodniowo. I jak jesteśmy w sporcie, to niezwykle, niezwykle miło było wysłuchać w trakcie zjazdu Europejskiego Towarzystwa Badań nad Cukrzycą wykładu plenarnego wygłoszonego przez profesora Klupę z Krakowa dotyczącego właśnie aktywności fizycznej w cukrzycy, w cukrzycy typu pierwszego, gdzie pokazywał w bardzo przystępny sposób, jak należy dopasowywać dawkę insuliny do potrzeb organizmu wymuszonych aktywnością fizyczną. W tym swoim wykładzie osadził ważne wydarzenia, też takie, w których Polska uczestniczy, uczestniczy w tym temacie aktywność fizyczna i cukrzyca. Przypomniał o zdobyciu w dwa tysiące szesnastym roku przez osiemnastu pacjentów z cukrzycą typu pierwszego, absolutny rekord, nikt tego wcześniej nie dokonał, najwyższego szczytu Iranu. Ta grupa stanęła na Damawandzie. Pokazał też takie wyczyny jak przejechanie w Polski w najdłuższym możliwym wymiarze przez grupę rowerzystów i samotnego zapaleńca. To, co na zjeździe Europejskiego Towarzystwa Diabetologicznego jeszcze mocno wybrzmiewało, wybrzmiewało tak naprawdę w wszelkich większych, mniejszych konferencjach w roku dwa tysiące dwudziestym, to nowe spojrzenie na wyrównanie glikemiczne mierzone nieglikowaną hemoglobiną, a czasem spędzanym w docelowej glikemii. Omawiano zmienność glikemii i, i pokazywano, że systemy ciągłego monitorowania glikemii, które precyzyjnie potrafią określić czas spędzany w docelowej glikemii i ten czas spędzony w docelowej glikemii, czym dłuższy, tym lepszy. I mamy już dowody na to, że sprzyja to redukcji przewlekłych powikłań cukrzycy. Zwykle to, co się ukazuje w duże badania, które kreują naszą wiedzę, one się pokazują, stanowią fundament w, w zaleceniach, które się ukazują na kolejny rok. Ja przypominam, że tak jak zalecenia Amerykańskiego Towarzystwa Diabetologicznego, tak też zalecenia Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego są uaktualniane corocznie. I nie ulega wątpliwości, że na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy na pewno w tych zaleceniach znajdzie się odniesienie do tych badań dużych, które były opublikowane w roku dwa tysiące dwudziestym. To jest już wspomniane badanie VERTIS, to jest D A P A C K D z dapagliflozyną w przewlekłej chorobie nerek, nie tylko u pacjentów z cukrzycą. No i wyniki badania EMPEROR, które wzmacniają pozycję empagliflozyny, jeżeli chodzi o leczenie niewydolności serca także u pacjentów bez cukrzycy. No i bardzo, tak mogę powiedzieć, nawet świeżynki, bo to są ostatnie guidelinesy, ostatnie zalecenia teraz opublikowane na świeżo w listopadzie. Pojawiły się zalecenia dotyczące postępowania w cukrzycowej chorobie nerek, przewlekłej chorobie nerek u pacjentów z cukrzycą. One uwzględniają już właśnie te wyniki badań, które wskazują na nefroprotekcję flozyn i agonistów receptora G L P jeden. I zupełnie na świeżo w ostatnim numerze Diabetologii ukazały się zalecenia dotyczące postępowania w wysiłku fizycznym z użyciem systemów ciągłego monitorowania glikemii. Oczywiście nie ulega wątpliwości, że ci, którzy aktywni fizycznie są, z tych systemów korzystać powinni, szczególnie jak są leczeni insuliną, bo to zwiększa bezpieczeństwo wysiłku, trenowania przez osoby z cukrzycą leczone insuliną. Bardzo szczegółowe zalecenia. No ale rok dwa tysiące dwudziesty to jest rokiem, który przede wszystkim nam się kojarzy z nowym koronawirusem SARS-CoV dwa i z pandemią COVID dziewiętnaście. Nie ulega wątpliwości, że te wszystkie wydarzenia, o których mówimy, wydarzenia naukowe roku dwa tysiące dwudziestego, że one zostały tak naprawdę zdominowane nie tylko w formie, bo ta zdalność zjazdów czy hybryda to jest właśnie ta forma wymuszona kowidem, ale również w treści. Bardzo dużo mówi się o cukrzycy i pandemii COVID dziewiętnaście. Pacjenci z cukrzycą, choć nie są w grupie zwiększonego ryzyka zakażenia się tym wirusem, ale jeżeli szczególnie cukrzyca jest źle wyrównana, to przy już wystąpieniu choroby COVID dziewiętnaście pacjenci z cukrzycą są w grupie zwiększonego ryzyka cięższego przebiegu, a pewnie i statystyki pokażą wkrótce duże opracowania, że u tych właśnie pacjentów też istnieje zwiększone ryzyko zgonu. A co będzie w przyszłości, to zobaczymy, czy pandemia COVID dziewiętnaście odciśnie się, obym nie była złym prorokiem, na jeszcze zwiększonej zapadalności na cukrzycę. To zobaczymy. Dziękuję bardzo za uwagę.